W piątkowe popołudnie piłkarze Wisły Puławy na własnym stadionie rozgrywali drugi mecz rozpoczętego niedawno drugoligowego sezonu piłkarskiego. Po zwycięstwie nad Chojniczanką podopieczni Michała Pirosa mierzyli się z graczami rezerw Łódzkiego Klubu Sportowego. Mecz nie zaczął się najlepiej dla gospodarzy. Już po kwadransie to łodzianie prowadzili. Pomimo wysiłków Wisły po pierwszej połowie to ŁKS prowadził minimalnie 1-0. Druga część spotkania okazała się o wiele bardziej szczęśliwa dla zawodników Wisły. W 52 minucie wyrównanie puławskiemu zespołowi dał Kamil Kargulewicz, który wykorzystał niepewną interwencję bramkarza gości. Wiślacy nie spoczyli na laurach i już kilkanaście minut później to oni byli na prowadzeniu. W 68 minucie po dośrodkowaniu z rzutu różnego najlepiej w polu karnym rywali odnalazł się Przemysław Skałecki, który strzałem głową zdobył drugą bramkę dla Wisły. Wynik meczu ustalił już w doliczonym czasie gry Oskar Przywara, który zaledwie kilka chwil wcześniej pojawił się na boisku, zmieniając Damiana Kołtańskiego. Tym samym Wisła zwyciężyła w meczu 3-1 i odniosła drugie zwycięstwo w drugim meczu sezonu. Wisła Puławy ŁKS 2 Łódź 3-1 do przerwy 0-1. Wisła zagrała w składzie Mielcarz, Pawlas, Nojszewski, Wiech, Kaczorowski, Skałecki, Kumoch, Kargulewicz, Bortniczuk, Kołtański, Przywara, Klichowicz, Nojszewski, Puton, Retlewski i Janicki.